Biogaz, biomasa, biometan to są słowa, które w ostatnich miesiącach są odmieniane przez wszystkie przypadki. Między innymi za sprawą tego oto człowieka, pan sekretarz minister rolnictwa Janusz Kowalski działa prężnie na rzecz biomasy, aby ona zajęła należyte miejsce w miksie energetycznym. Trwają prace nad zmianą ustawy o odnawialnych źródłach energii w kontekście właśnie biomasy, biogazu i biometanu. Kiedy możemy się spodziewać jakichś efektów tego? Kiedy wpłynie to realnie na rynek?
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to będzie rok biomasy i biogazu i również biometanu. Serdecznie dziękuję magazynowi Biomasa za promowanie przez wiele lat inwestycji O Z E w biomasę. Jestem przekonany, że w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przyjmiemy nowelizację ustawy o O Z E, która ułatwi inwestycje w biogazownię, w biometanownię oraz w instalacje biomasowe.
I boom inwestycyjny wtedy. Pierwszy kwartał jest ustawa zmieniona, pierwsze inwestycje jeszcze w tym, w przyszłym roku, dwadzieścia trzy?
Będą również większe dofinansowania dla biogazowni, dla inwestycji biomasowych, za co bardzo serdecznie dziękuję, bo dialog właśnie na takim wydarzeniu jak Kongres Biometanu i biogazu jest bardzo istotny ze wszystkimi interesariuszami. Dziękuję serdecznie Państwu i zachęcam do kontaktu z Ministerstwem Rolnictwa i Rozwoju Wsi.